Co tu jest napisane?
Nie jestem pewny. Trudno powiedzieć, może coś o ziemi. Palce. Co to było?
Naziści. Schowajmy się.
Tak.
Jones!
Zaraz będę.
Hej, tu! Ciao.
Jestem zaskoczony, doktorze Jones. Voss mówił, że nie żyjesz.
Ach tak? Ciekawe, o czym jeszcze kłamał.
Ręce za głowę.
Gdzie jest kamień, amerykański szczurze?
Kamień? Jaki kamień?
Wiesz, czym jest Höhenangst? Tak! I mam go. A mimo to wszedłem na tę straszną górę, choć przy każdym kroku mój umysł krzyczał z przerażenia. Zrobiłem to z powodu czegoś, czego wy, Amerykanie o ciasnych umysłach, nie zrozumiecie!
Zatem proszę, oświeć mnie.
Oddania. Całkowitego i absolutnego oddania ojczyźnie. A co z Amerykanami? Hmm? Jaki jest ich obowiązek? Ich Lebensinhalt. <laughs> Ich powołanie? No, słucham. Hamburgery i pokazy filmowe? <laughs> Nie macie historii, narodu, ani przywódcy! To, co macie, to głupie amerykańskie kreskówki. Ciuch, ciuch! Ciuch, ciuch! <laughs> Śmiejecie się i tańczycie, świętujecie swoją głupotę i pijecie szczyny, które nazywacie piwem! Skoczę w ogień dla ludzi, którzy są oddani Rzeszy. Pokonam każdy lęk, by stworzyć królestwo trwające 1000 lat! Gdy jesteś oddany, możesz przetrwać wszystko. To czyni mnie niezwyciężonym!
Cóż, gratuluję.
Oddaj mi ten. Już!
Nie oddam ci czegoś, czego nie ma.
Dla pewności przeszukam twoje zwłoki!
Czekaj! Nie rób tego. Ja mam kamień. Mam go.
Oddaj mi kamień. Bitte.
Gina.
Musimy się zbierać.
Łap kamień! Kamień!
GINA! Haltet sie auf!
Jones! Jones! Uważaj!
GINA!
Żyję! Ruszaj na tyły okrętu!
Jest!
Hej! O! Spadaj! Jones! Trzymaj się!
Gina! Złap się!
O mio Dio!
Gina, skończyły mi się pomysły.
A może to kamień? Może przeniósł statek?
I był w stanie poruszyć ziemię, wymawiając słowo? Pokaż mi ten kamień!
Musimy coś zrobić.
Myśl. Myśl. Ich schaff das. Ich schaff alles! Ich bin unbesiegbar!
Rozstępujący ziemię. Od sam. To język adamowy! Trzeba powiedzieć w nim to słowo! Od Salaim!